Myślę, że to jest super. Jakieś, nie wiem, no, coś dla tych dzieci. Tak się nudzą tutaj. Myślę, że jest to super.
To jest takie oderwanie od rzeczywistości szpitalnej, rzeczywistości bardzo trudnej dla nich, dlatego że oderwane są od domu, od przyjaciół, rodziny i to jest coś więcej niż tylko biały sufit.
Poproszono nas o to, żebyśmy dzieciom zrobili taką frajdę. Myśmy szukali terminu, no i okazało się, że najlepszy termin to będzie po prostu Dzień Teatru.